Już niedługo Black Weekend. Tylko raz w roku. Minus 25%. Dostępne tylko na grandgame.com.
Witam Was serdecznie w nowym inthecage Fight Week. Ja nazywam się Jakub Lipczyk, to jest już drugi albo dopiero odcinek naszego nowego cyklu na portalu inthecage.pl. Dzisiaj znowu podsumowanie kilku newsów, o których warto powiedzieć na przełomie no troszeczkę tamtego tygodnia, ale też oczywiście tego, w który wchodzimy. Zanim jednak przejdę do newsów, to oczywiście zostawcie kciuki w górę, subskrypcję, jeżeli tego nie zrobiliście, i pamiętajcie, że w komentarzach dyskutujcie do woli. Dzisiaj też będzie jeden taki wątek, który powinien wzbudzić Waszą dyskusję, ale oczywiście nie jeden, dlatego zaczynajmy. Najpierw to, co wydarzyło się w sobotę podczas Fight Nightu, oczywiście organizacji UFC. No, w kategorii średniej Brendan Allen pokonuje Paula Craiga i to pokonuje przez poddanie zawodnika, który jest uznawany za jednego z najlepszych ekspertów, jeżeli chodzi o brazylijskie jiu-jitsu i parter, ale też grappling w UFC. No i właściwie dzięki temu w kategorii średniej zaczyna się nam robić coś ciekawego, bo Brendan Allen mówił już na konferencji przed tą walką, że uważa, że Khamzat Chimaev to nie jest w ogóle ciekawy zawodnik, że nie walczył z nikim rankingowanym, że interesują go tylko najciekawsze pojedynki. Trzeba też przyznać, że on z nikim bardzo mocnym nie walczył jeszcze w tej kategorii średniej i właściwie ta wygrana z Paulem Craigiem no, ustawia go gdzieś wśród no, najlepszych grapplerów UFC, a wiemy przecież, że w kategorii średniej mamy Khamzata Chimaeva i Bo Nickala. No i gdzieś na dole tabeli tak naprawdę zaczynają nam się układać bardzo ciekawe pojedynki, szczególnie dla tych z Was, którzy uwielbiają grappling i te pojedynki bardzo techniczne. A Paul Craig, no niestety, zostaje poddany, no i tutaj te jego marzenia o byciu w topce, jeżeli chodzi o kategorię średnią UFC, no mogą na chwilkę odjechać. Jeżeli chodzi o takie ogłoszenia, które też nas interesują, to nie jest może nic super nowego, ale potwierdzona oczywiście walka Jana Błachowicza z Rakiczem 2, czyli rematch, który w jakiś sposób może Janka ustawiać tutaj w rozmowach do walki z Alexem Pereirą. Możecie sobie zobaczyć wywiad na kanale portalu, dokładnie tutaj inthecage.pl, gdzie Jan mówi o tym, jak jest wkurzony, no i odnosi się też do tego, co napisał na Twitterze. I o ile możemy, ja też tak na początku trochę myślałem, że to jest taki bardzo niespotykany ruch Jana Błachowicza, że on w sumie jest zazwyczaj bardzo spokojny, a teraz nagle zaczyna trashtalkować na Twitterze, powoduje, że jeżeli pomyślimy o tych walkach, które niby mają być ustawione, bo to są na razie plotki, jeżeli chodzi o kategorię półciężką UFC, nie jest to jeszcze potwierdzone, no to mamy powrót Dominika Reyesa w walce z Carlosem Ulbergiem, to jest dół tabeli albo nawet już jeszcze pozarankingowy temat tak naprawdę. Carlos Ulberg to jest ten gościu z ekipy nowozelandzkiej, czyli od Israela Adesanyi i Aleksa Wulkanowskiego. Wiem, że Volk to Australijczyk. I to jest też zawodnik, na którego patrzy się z takim dużym hypem. Zresztą sam Israel Adesanya o tym mówi, że Ulberg za chwilę będzie już w tej topce. Poza tym Ankalaev kontra Johnny Walker, więc właściwie tutaj jak popatrzymy sobie na tabelę i szczególnie jej środek, no to można stwierdzić, że matchmakerzy zaczynają w pewien sposób sobie regulować kategorię półciężką, tak żeby Alex Pereira za chwilę mógł walczyć ze Sweet Dreamsem, czy oczywiście z Jamahalem Hillem, który powiedział w wywiadzie, że Alex Pereira to żaden przeciwnik, nie będzie miał z nim żadnego problemu, ale jeżeli Jamahal Hill nie wróci po pas z Alexem Pereirą, no to ustawia nam się Jan Błachowicz, no bo w pewien sposób może nie najlepszy, jeżeli chodzi o dżentelmeńskie prowadzenie social mediów, ale jednak pokazuje, że hej, jeszcze ja mam pewną historię z Alexem Pereirą do zrobienia, będę ciekawym zawodnikiem, ale oczywiście najpierw trzeba wygrać z Rakicem i to trzeba wygrać efektownie. Mówiliśmy o tym podczas live'a MMA Tonight właśnie na kanale inthecage.pl. Długo o tym rozmawialiśmy, więc też możecie sobie do tego wrócić, ale oczywiście dawajcie znać, co myślicie o tej sytuacji i czy też uważacie, że no tutaj pewne ruchy wykonywane w kategorii półciężkiej mogą spowodować, że właśnie to nasz fighter będzie tym kandydatem do walki z Alexem Pereirą. Ogłoszenia może jeszcze takie bardzo pisane na wodzie, ale myślę, że warto już powolutku się do tego ustawiać. Przed nami jeszcze dwa Fight Night, jeden nie do końca na stronie UFC.com ustalony, ale potem gala numerowana, która będzie zamykała rok UFC, UFC 296. No i tam walka Leona Edwardsa z Colbym Covingtonem. Pojedynek o tyle ciekawy w tej karcie, że Leon Edwards razem z Tomem Aspinallem, no to teraz jest dwóch brytyjskich panujących mistrzów. No i zobaczymy, czy faktycznie tak będzie po walce z Colbym Covingtonem, bo trzeba przyznać, że jeżeli ktoś ma nokautować lub pokonywać Colby'ego Covingtona, przepraszam, Leona Edwardsa, to jest to właśnie Colby Covington. Polaryzująca postać, wizerunek medialny taki sobie, ktoś go nienawidzi, ktoś go kocha, to nie ma żadnego znaczenia, kiedy myślimy o umiejętnościach oktagonowych Colby'ego Covingtona, bo Colby Covington to zapaśnik Ligi Uniwersyteckiej, amerykański mistrz stanowy, to są bardzo prestiżowe tytuły All-American, prestiżowe i trudne do zdobycia, jeżeli chodzi o te, można powiedzieć, sporty uniwersyteckie Stanów Zjednoczonych. Poza tym genialny zapaśnik, no i całkiem niezły fighter, ale poza tym na tej karcie pojedynek old schoolu z new schoolem, czyli Szawkat Rakhmonov kontra Wonderboy Thompson. No, Thompson teraz przeżywa drugą młodość. Życzę nam wszystkim i sobie też, żebyśmy w jego wieku wyglądali tak dobrze jak on i faktycznie Może dla niego nie, ale dla Szawkata Rachmonowa Wonderboy Thompson będzie do tej pory najważniejszym testem i też zobaczymy, czy ten Rachmonowy hype train się utrzyma, czy wielki, legendarny, już może trochę oldschoolowy oldtimer, jakim jest właśnie Wonderboy Thompson, będzie w stanie tutaj wykoleić ten pociąg promocyjny, jakim jest Szawkat Rachmonow. Jeszcze wracając do, zapomniałem powiedzieć, Leona Edwardsa. Edwards w ogóle w ostatnim wywiadzie powiedział coś ciekawego, czego ja trochę nie widzę, że fighterzy kategorii półśredniej to nudziarze i chciałby przejść do kategorii średniej. Tak czy inaczej, najpierw musi przejść przez Colby'ego Covingtona. Przyszły rok też już powolutku zaczyna nam się ustawiać. No i jedna rzecz, UFC 300. To jest wydarzenie, o którym mówią wszyscy. Wiemy, że to do tej gali dojdzie w kwietniu. No i na przykład Dana White zapowiedział, że to będzie według niego nowy Super Bowl, czyli nowe takie ogromne wydarzenie sportowe, nie tylko w świecie fighterskim. Chce to zrobić z jak największą pompą i celuje w tak zwany The Sphere. Jeżeli nie wiecie, czym jest The Sphere, to koniecznie musicie sprawdzić to na TikToku i na YouTubie. To jest nowe miejsce eventowe w Las Vegas, które polega na tym, że jest to po prostu jedna wielka LEDowa kula, w której mieści się bardzo dużo ludzi i ona wyświetla obrazy na zewnątrz i wewnątrz, czyli jest, o ile dobrze pamiętam, jest dużo relacji z koncertu U2 i to wygląda w ten sposób, że jakby ekran otacza nas i zewsząd, to znaczy i z przodu, i z tyłu, i z boku, i z góry, więc możecie sobie tylko wyobrazić, jak wyglądałyby powtórki nokautów albo w ogóle prezentowanie zawodników w tak niesamowitym i unikatowym miejscu. No i oczywiście wszyscy się zastanawiają, kto w tej karcie, czy to będzie Michael Chandler, przepraszam, i Conor McGregor, czy Conor w ogóle dowiezie temat do tej karty głównej, jeżeli chodzi o kwiecień. Oczywiście na Twitterze Conor robi to, co zawsze, czyli pozycjonuje się medialnie, natomiast Chandler powiedział, że inna walka nie wchodzi w grę. Gdyby ktoś byłby mu proponowany akurat na to zestawienie, to do tego nie dojdzie, bo on chce walczyć z Conorem McGregorem. Z kolei wyraził też swoją chęć walki na UFC 300 Dustin Poirier. No i Dustin Poirier ma pozycję do tego, żeby dyktować swoje warunki. Wątpię, żeby był to pojedynek z Conorem McGregorem, żeby Chandler gdzieś tam po drodze z tego wypadł. Prędzej wypadnie z tego pojedynku Conor McGregor, jeżeli doszłoby tam do jakichś zawirowań. Ale jeżeli Benoit Saint-Denis wcześniej nie dopadnie Gamrota, bo na przykład ta jego siła promocyjna, siła negocjacyjna jest za mała, to rzucam Wam teraz temat do dyskusji. Wiem, że fighterzy ATT unikają starć, ale wiemy też, że Dana, krytykując relację Meraba Dwaszwiliego z Aljamainem Sterlingiem, mówił o tym, że on bardzo nie lubi tych przyjaźni, jednak czasami liczy się biznes i czasami tutaj fighterzy raczej powinni popatrzeć na to swoje dziedzictwo, zwłaszcza że wiecie, że do dobrych, najlepszych walk w historii w ogóle sportu walki, nie tylko UFC, zawsze potrzeba dwóch zawodników i to dwóch, którzy czasami dobrze się znają, tak jak w przypadku walki Kamaru Usmana z Gilbertem Burnsem. Chodzi mi o to, czy gdyby doszło do pewnych negocjacji, naprawdę ciekawej oferty, jakiegoś pasa na linii, to czy Mateusz Gamrot nie mógłby zawalczyć z Dustinem Poirierem, co prawdopodobnie byłoby walką wszechczasów, jeżeli chodzi o polskie realia, gdyby to odbywało się właśnie na gali UFC 300. Do zastanowienia. Dyskutujcie, rozmawiajcie o tym. Ja myślę, że czasami faktycznie trzeba odstawić na bok tego typu relacje. Zresztą myślę, że ta rywalizacja w oktagonie nic by, ta przyjaźń tylko by jej pomogła tak naprawdę, a nie przeszkodziła. I jeszcze coś troszkę z innej beczki. Nie mówimy tutaj zazwyczaj o boksie, ale chciałbym powiedzieć o organizacji Bare Knuckle Fighting Championship, to już tylko na koniec, czyli organizacja amerykańska pod wodzą Davida Feldmana, byłego boksera, która oczywiście polega na walce na gołe pięści, bardzo szybko się rozwijająca. Po 6 latach w tym roku mieliśmy szansę oglądać niesamowitą galę w Denver, w której walczył m.in. Eddie Alvarez z Chadem Mendezem. W debiucie pokonuje Chada Mendeza. Chad Mendes z kolei swój debiut w walce na gołe pięści w tej organizacji wygrał, a w walce wieczoru był Mike Perry i Luke Rockhold i Mike Perry Luke'owi Rockholdowi wybił dosłownie zęby w tej walce wieczoru. Miałem okazję komentować to starcie, było to absolutne szaleństwo. Mówię o tym dlatego, że była to karta, w której wystąpiło 4 zawodników UFC, a w grudniu, za 2 tygodnie w Utah BKFC zorganizuje galę, w której numer 56, właśnie patrzę na statystyki i na tą rozpiskę, wystąpi aż 6 zawodników UFC. Walka wieczoru Mike Perry, czyli facet, który w UFC nie zrobił praktycznie żadnej kariery, natomiast stał się wręcz twarzą organizacji BKFC. Doświadczony, efektowny. Sam mówi zresztą, że w tych pojedynkach czuje się jak ryba w wodzie, że to jest właśnie styl, który jest mu potrzebny, bo to jest jednak zupełnie inny rodzaj walki, nawet niż boks w małych rękawicach i boks klasyczny, bo po pierwsze dirty boxing, czyli fibbing, trzymanie głowy, atakowanie w klinczu. Dwa, zawsze pięciorundowe walki, bez względu na to, czy mistrzowskie, czy nie, po 2 minuty. No i troszkę inna taktyka zbijania ciosów i fakt, że nie ma się rękawic. Rękawice, jak pewnie zresztą wiecie, nie chronią głowy fighterów, tylko właśnie ich dłonie, więc im dłużej używa się swojej broni, tym dłużej, tym bardziej ona się wyniszcza. Co-main event, duże działa, duże strzelby. Ben Rothwell, którego na pewno kojarzycie z UFC, doświadczony już w BKFC, 2 walki na gołe pięści wygrane, z debiutującym Toddem Duffym, którego możecie kojarzyć między innymi z organizacji KSW, ale też z UFC. On będzie debiutował w tej walce z Benem Rothwellem. A, nie powiedziałem, z kim walczy w walce wieczoru Mike Perry. Mike Perry zmierzy się z Eddiem Alvarezem. Ten pojedynek jest o tyle ciekawy w walce wieczoru, że dla tych dwóch panów, przypominam, Eddie Alvarez w BKFC, czyli w walce na gołe pięści wygrał z Chadem Mendezem, został stworzony pewien nowy pas, troszkę na modłę BMF-u, czyli pasa największego skurwiela.
King of the Violence. To jest pas dla zawodników, którzy lubią najwięcej brutalności w tych walkach. Z kolei Eddie Alvarez ma pseudonim Underground King. No i sam mówi o tym, że on jednak reprezentując Filadelfię dużo udziału brał w takich brawlach ulicznych, że on wie, z czym to się je. No i faktycznie Chada Mendeza rozpracował bardzo szybko, ale też wydaje mi się, że będzie po Luke'u Rockholdzie, który miał dwa pasy Strikeforce i UFC, będzie najbardziej utytułowanym zawodnikiem UFC, jaki wystąpi w ringu Bare Knuckle Fighting Championship, no bo trzeba pamiętać, że Eddie Alvarez miał na koncie także pas One Championship, z którego właśnie przeszedł do BKFC, więc podsumowując, main event Mike Perry versus Eddie Alvarez, Ben Rothwell w co-main evencie z Toddem Duffym i do tego jeszcze niedawno, bo na końcu tamtego tygodnia ogłoszona walka Jeremiego Stevensa, który będzie debiutował w BKFC z doświadczonym już w walce na gołe pięści Jimmym Riverą. Więc znowu dwóch zawodników UFC. Jeremy Stephens z kolei, no znowu też nieduża kariera w organizacji UFC, przegrana m.in. z Mateuszem Gamrotem, o którym już tu dzisiaj mówiłem, ale też styl agresywny, taki uliczny, który faktycznie może spowoduje, że ta nowa kariera w walkach na gołe pięści będzie jakimś taką drugą młodością właśnie zawodową dla Jeremiego Stevensa. Więc sześciu zawodników. Oczywiście galę można oglądać w polskiej telewizji, w Fight Clubie. Mam nadzieję, że będę miał szansę to komentować. I jeżeli to chodzi o dzisiejsze newsy, to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby dyskutować w komentarzach, dawać nam znać, co myślicie o tym, co tutaj przedstawiamy. Staramy się oczywiście zawsze wyłuskiwać to, co najciekawsze albo nietypowe. Na razie przed nami, tak jak mówiłem, nie za bardzo jakieś rozpompowane duże wydarzenia, ale ten koniec roku tak czy inaczej będzie w różnych organizacjach i w ogóle w świecie sportu walki bardzo ciekawy. To by było na tyle. Dzięki za ten In the Cage Fight Week. Dzięki, do następnego.